Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. My właśnie się szykujemy, jedziemy do Jyska po mm, regał dla Michalinki i po drodze też do Maka, bo dzisiaj jest ostatni dzień drwala. Dzisiaj albo jutro. Dzisiaj jest trzynasty, a jest do czternastego, więc podejrzewam, że jutro też jeszcze będzie dostępny. Ubieramy Michalinę i lecimy. Dzisiaj regału nie będziemy składać, bo już Szymon nie zdąży przed pracą, a nie chcemy, wiecie, rozstawiać, żeby po prostu to leżało. Także jutro rano na spokojnie się szybciutko to zrobi i już poukładam zabawki do końca. Zamówimy naklejki i będzie cały pokój gotowy, więc się bardzo cieszę. Ja dzisiaj jakoś się tak wielce nie szykowałam. Mam bluzę, leginsy sportowe, bo w sumie nie planowaliśmy nigdzie wychodzić, ewentualnie gdzieś tam na zakupy czy na szybki spacer. Może później się z nią przejdę po południu, ale zobaczymy jak pogoda, bo jest trochę zachmurzone niebo. Jest ciepło, bo jest tam około sześć siedem stopni, ale zobaczymy, czy nie będzie padać deszcz. Wczoraj była u mnie koleżanka, byliśmy sobie w restauracji na kawce, w domu zjedliśmy carbonarkę, więc też była fajna niedziela. No a dzisiaj zaczynamy już nowy tydzień, więc zapraszam na kolejny film i życzę miłego oglądania. Tak wygląda nasze ubieranie. <laughs> Nie chcesz się ubrać? Chodź. Opsa. Założymy. O, gdzie tu jest sweterek? Tu jest. Zobacz. Ach, ty pani, tego nie wolno. Mama ma takie fajne sznurki przy bluzie, nie? Tak. Gdzie jedziesz? Po, po, Jezu, zawsze mówię komodę. Po regał jedziemy do, do twojego pokoju. Tak. <laughs> Tak. Kupiliśmy ostatnio do pokoju takie poduszki. Jest jedna welurowa w takie perełki, a druga szara, motylki. Ładnie pasują. Tej strony nie, bo to się możesz uszczypnąć. No nie stój się tak na mamę. Dbam, żeby ci się nic nie stało, no. To możesz gryźć, ale tam nie. No. Jedziemy na drwa, na drwala.
Ostatni drwal w tym roku. Znaczy w tym sezonie, bo pewnie pod koniec roku jak się zacznie, no to też sobie nie będę <laughs> mogła odpuścić. Ogólnie mój ulubiony drwal to jest drwal na ostro, ale niestety chyba go teraz nie ma, więc yy, wezmę drwala z żurawiną. Nie ma drwali w naszym maku. O, jakie fajne pufy. Chyba weźmiemy taki po prostu zwykły biały regał. Takie ładne dodatki różowe. Mamy, kupiliśmy. <laughs> Jedzie tu, ja jadę z tyłu. I nasza królowa. Jeszcze byliśmy w Lidlu, ale tylko po mleko. Wczoraj przyglądałam sobie gazetki i zobaczyłam, że jest właśnie mleko w promocji, a akurat nam się kończy, także wzięliśmy dwa kartony. No i jedziemy do domu. Ty do roboty, nie? Niestety. Ale zleci szybko do wieczora, nie? Już jest pół do dru... Nie, trzynasta jedenaście. Tu wkładamy zwierzątka. Patrz, mama wrzuci. Pyk. Teraz ty, proszę. I tu do środka. Tutaj. No, pięknie, jeszcze raz. Teraz tego spróbuj, co? Do środka. Pięknie. Jeszcze lwa. Teraz powyciągaj. Dobra, obieram właśnie Michalinie y, warzywa na zupę i teraz buraki, więc założyłam sobie rękawiczki. Będę zaraz wszystko kroić, wrzucę, żeby się gotowało. I pójdę ją uśpić, chyba bo już jest trochę śpiąca. Dzisiaj jakoś tak wszystko wcześniej, więc sobie już wstawię, żeby się robiło powolutku. Może chwilkę się też położę, bo w sumie Wszystko już mam zrobione. Ja, słuchajcie, teraz jej robię tak, że robię jej zupkę i ona mi tak przeważnie starczy na dwa trzy dni, zależy ile wyjdzie. Dzisiaj będzie chyba dosyć sporo. I oprócz tego jeszcze dostaję coś, co może sobie sama gryźć, czyli no różnie, zależy co tam jest. Marchewka, brokuł, patrzcie, taki cały garnuszek. To mi się ugotuje, zblenduje. Dobra, Michalina śpi. Czekam, aż się zagotuje ta zupka dla niej i wyłączę. No i też mnie trochę znużyło, powiem wam szczerze, więc albo drzemka, albo kawa. Nie wiem, kurczę. Chętnie bym sobie też kawę chyba wypiła. No, mam nadzieję, że teraz pośpi trochę dłużej, bo rano miała króciutką tą drzemkę, bo u sąsiadki jest jakiś remont i troszeczkę tam było hałasu, więc chyba się przez to obudziła, ale teraz już jest cichutko, więc może sobie trochę nadrobi i się wyśpi, żeby miała dobry humor. No, a ja teraz sobie odpoczywam, więc y, takie popołudnie. Na spacer nie idziemy, bo brzydka jest pogoda. Jak byliśmy w sklepie, to wiało, nieprzyjemnie nawet się chodzi, ale się chociaż chwilę przewietrzyła, wiecie, jak jechaliśmy. I chwilkę też była na dworzu, także y, chociaż trochę świeżego powietrza. Y, no, a ja sobie teraz siedzę, chwilkę odpoczywam i y, za chwilkę wracam do dalszych obowiązków. Hej, dzisiaj mamy walentynki. Składamy regał do Michaliny, do pokoju, na książeczki, na zabawki. Tak, masz prezent na walentynki, będziesz miała książeczki na wierzchu. Michalina, walentynkowy strój dzisiaj w serduszka. No, tak, i tak ładnie spałaś w nocy. Patrzcie, zaczynają jej się kręcić włosy. Co tam tata robi? Wszyscy, wszyscy pomagają. Cała rodzinka się zebrała razem z Abi. Tak? Cała rodzinka. No. Zobaczcie, przyszły nam zaproszenia na <clears throat> urodziny.
Zamawiałam na Allegro. Jakieś znalazłam po prostu takie, które mi się spodobały. W środku wyglądają tak. Resztę już wypisałam. I zostało jedno, z tyłu baloniki. Do tego była koperta w zestawie. I jeszcze takie naklejki, więc te naklejki dobrałam w sumie, o, tu jeszcze jakieś takie, żeby się mm, smart <laughs> zaliczył, bo te zaproszenia były tańsze, więc zamówiłam, ale bardzo ładne. Takie wiecie, na zwykłym papierze, ale ładnie nadrukowane. Wszystko wyraźne, w środku też fajna czcionka, więc ładnie wypisałam. <clears throat> I będziemy wręczać. Więc już tak przygotowania trwają. Zaraz Wam jeszcze pokażę regał. A tak wygląda ten regał. Na razie ułożyłam tak. Tutaj <laughs> zabawki są powyjmowane. I musimy tylko jeszcze go jakoś przymocować do ściany, żeby się, wiecie, jak będzie się opierać, żeby się nic nie przewróciło, żeby było bezpiecznie. Tą ramkę chyba na górze gdzieś, nie wiem, powiesimy. Na razie jest tak, muszę włożyć jeszcze tam zdjęcia. I tak to wygląda. Trochę mnie wkurzają tutaj te kreski, że to widać. Ale wiecie, nie był drogi, więc za tą cenę myślę, że jak najbardziej ok. I słuchajcie, kwestia sporna, <laughs> czyli telewizor. On tutaj wisi, ale my go nie używamy. Jest tutaj w razie czego po prostu, gdyby ktoś kiedyś na przykład u nas, nie wiem, nocował, czy chciał sobie odpocząć w tym pokoju, gdzie jest też kanapa, więc po prostu jest, ale to, że jest, nie znaczy, że jest włączany. Jak mieliśmy sypialnię, też go tak naprawdę nie używaliśmy, ale tutaj nie zawadza, więc myślę, że nic złego się nie dzieje. A tutaj już mamy wszystko fajnie poukładane i się cieszę, bo są na wierzchu książeczki. Na razie nasza kolekcja wygląda tak. Teraz kupujemy te ze złotej kolekcji bajek z gazetek. Na razie mamy dwie, już wiem, że jest też trzecia Królewna Śnieżka i będą po prostu się tutaj te półki zapełniać. Słuchajcie, Michalina dzisiaj miała tylko jedną drzemkę, a jest już osiemnasta, więc myślę, że dzisiaj ją po prostu wcześniej położę spać. Więc za chwilkę będziemy tutaj sprzątać i szykować wszystko do kąpania. Ja już się będę z Wami żegnać, bo ten vlog wyszedł taki właśnie już yy, w sam raz, jeżeli chodzi o długość, także yy, dzisiaj za dużo nie nagrywałam, bo też wiecie, mieliśmy walentynki, więc troszeczkę czasu sobie spędziliśmy razem rodzinnie, a jutro y, idę do fryzjera, więc jutro będę nagrywać <laughs> metamorfozę. Chyba zrobię sobie trochę jaśniejsze włosy, także y, czekajcie na kolejnego vloga. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Także dzisiaj się Michalina z Wami żegna. <laughs> I dziękuję bardzo za oglądanie. Buziaczki, pa pa!